Cześć, mam na imię Lena, fascynuje mnie człowiek i psychologia, a dzisiaj porozmawiamy o Van Goghu i dotkniemy takiego ciekawego zjawiska jak geniusz na granicy z szaleństwem. Ja jeszcze mam do Was taką teraz prośbę. Pierwsza rzecz, jaka przychodzi Wam na myśl, kiedy słyszycie Vincent van Gogh. Pierwsza rzecz. Oczywiście natchnieniem posłużyło to, że odwiedziłam wystawę trzy D Van Gogha i bardzo zdziwiła mnie taka rzecz, że wybierając się na wystawę byłam bardzo podniesionym w stanie takiej ekscytacji, ja uwielbiam tego typu przedsięwzięcia, ale będąc już tam, oglądając te obrazy, przy czym taka wystawa trzy D skonstruowana jest tak, że oddziałuje od razu na wszystkie zmysły. Macie piękną muzykę, macie obraz dookoła ruchomy trzy D obrazów Van Gogha i jednocześnie tekst, który opowiada. I będąc na tej wystawie Van Gogha poczułam e, ogromny smutek. Ogromny smutek, który bił czy z obrazów, czy ciężko mi to powiedzieć. Czasami tak mam, kiedy też czytam książkę, w jakiś sposób nazywam też tak, podłączam się pod, pod autora i to jest niesamowite e, takie przeżycie. Jeżeli chodzi o badaczy, psychologów, psychiatrów, którzy oczywiście cały życiorys geniusza zbadali wzdłuż i wszerz, to oni tutaj skłaniają się do różnych wniosków. Niektórzy twierdzą, że cierpią na epilepsję, niektórzy mówią, że po prostu pił za dużo absyntu, tak? To jest taka zielona wróżka tak zwana, taki alkohol na bazie piołunu, który może, ale nie musi wywoływać różne rzeczy typu halucynacje. Niektórzy mówili nawet, że miał białą gorączkę. Psychiatrzy bardziej skłaniali się ku temu, że Van Gogh mógł cierpieć na, na psychozę maniakalno-depresyjną, tak to się fachowo nazywa. Niektórzy podejrzewali schizofrenię, a niektórzy zaburzenie afektywne dwubiegunowe. Była też mowa nawet o zmianach neurologicznych z powodu choroby wenerycznej. Jak widzicie, masa jest tego wszystkiego i niezależnie od tego, jak byśmy coś nazwali, a jedno jest pewne, że obrazy Van Gogha zmieniły świat sztuki na zawsze. Jako ciekawostka powiem Wam ceny, za jakie na przykład dzisiaj taki obraz można, no już nie można kupić, ale ktoś go kupił, tak? Ogólnie za najdroższy obraz świata oczywiście uznaje się obraz Leonardo da Vinci, to jest Zbawiciel świata, czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Van Gogh, chyba jego rekordowy obraz został sprzedany za cenę stu siedemnastu milionów dolarów. O ten, słoneczniki słynne, najbardziej chyba rozpoznawalne, czterdzieści milionów dolarów. Tak? Co a propos słoneczników i koloru żółtego, Van Gogh bardzo się lubował w tym kolorze. Tutaj też mnóstwo przecież hipotez powstało ze względu na farby, których używał, tak? A być może to on tymi oparami się nawdychał, tam są metale ciężkie, może to one spowodowały jakieś zmiany w mózgu. No widzicie, Jest jeden człowiek i jak zawsze mnóstwo różnych teorii, opinii i taka nasza ludzka, zrozumiała poniekąd potrzeba znalezienia jakiejś takiej, może nie to, że łatki, tylko e, jakiejś takiej nazwy, tak, żeby ją nadać i się uspokoić, no wiemy, co mu było. Ja bardziej zachęcam do takiego poczucia, jak on się czuł, dlaczego tworzył to, co tworzył, jakim był człowiekiem. Jeżeli tutaj badać od tej strony, zaciekawić się jego historią, poznać, jakim był, to oprócz obrazów, które dość, dość mocno mogą wpłynąć na Was i coś podpowiedzieć, jak on się czuł, to jest oczywiście jego korespondencja z bratem Theo, z którym był w bardzo głębokiej relacji i te listy no, są dla mnie, ponieważ on nie wiedział, że będą publikowane kiedyś, tak? Dzisiaj możecie to na audiobooku odsłuchać. A to jest jednak taka prywatna rzecz, którą dzielił się ze swoim bratem, więc po tych listach rzeczywiście możemy coś wywnioskować, spróbować, tak? Jak on, jakim on był człowiekiem, jakiej wrażliwości. A był człowiekiem bardzo samotnym i bardzo dużej wrażliwości. Możemy też opierać się, próbując jakoś, chociaż to jest takie ciężkie i nie do końca możliwe do końca zrobić, tak? Ocenić jakąś osobę, zrozumieć ją. Ale możemy próbować, możemy się nią zaciekawić. Możemy bazować na jakichś konkretnych faktach, niedomysłach, tak? Wiemy, że miał sporo rodzeństwa, urodził się jako pierwszy, ale to też nie do końca tak, bo pierwsze dziecko zazwyczaj niesie na siebie już taki, wiecie, mocny, jest taka mocna nakładka na psychikę, tak? Jest nawet cała teoria odnośnie najmłodsze dziecko, środkowe dziecko, z czym to jest później związane w rozwoju psychiki najstarsze dziecko. Najstarsi z Was pewnie zaraz się odezwą, tak? Że tak, rzeczywiście, ja mam więcej obowiązków, zawsze jakoś trzeba było czasami szybciej dorosnąć i odwrotnie jest z młodszymi, aczkolwiek nie zawsze też trzeba patrzeć na konkretną sytuację. Jeszcze taka ciekawa rzecz, w życiorysie Van Gogha on był tym pierwszym dzieckiem najstarszym, tam chyba szóstka była aż, ale przed nim rok urodziło się jeszcze jedno dziecko, czyli tak naprawdę był drugim dzieckiem, które zmarło. I tutaj, jeżeli kogoś fascynują tego typu rzeczy, połączenie, jakaś taka epigenetyka, traumy związane, w ogóle nawet całe to pojęcie duszy, tak? Co się taką, dzieje z taką duszą, która się urodziła, od razu zmarła i zaraz potem rodzi się następne dziecko. Dzieci, które na przykład były abortowane, tak? Jak to wpływa na następne dzieci? To jest bardzo duży i dosyć kontrowersyjny temat, nie jestem go teraz gotowa podjąć, ale jeżeli ktoś się tym interesuje, ja bym na pewno zwróciła na to uwagę, że tuż przed nim umarło jakieś dziecko. Następna rzecz. Van Gogh młody jest taką osobą wrażliwą, zamkniętą, rośnie w domu pastora. Z tego co wiemy, to mama była taka dosyć restrykcyjna. I on chodzi do szkoły podstawowej, ale bardzo szybko zostaje z niej z jakiegoś niewiadomego powodu zabrany. I to też jest taki dzwoneczek, tak? A co tam takiego zaszło? Dlaczego zabrali go z tej szkoły? I dlaczego on został w tym domu? Następna rzecz, którą wiemy, tak? I na nią możemy opierać się badając, co tam z tym Van Goghiem zaszło, to to, że w wieku jedenastu lat, a to jest dosyć młody wiek, mamy różnicę epok, ale ja mam na przykład jedenastoletnią córkę, tak? On zostaje już z tej rodziny wydzielony gdzieś na dalszą naukę. I on bardzo ciężko to przeżywa. jedenaście lat to jest jednak jeszcze dziecko, tak? Jeszcze dziecko. I bardzo ciężko to przeżywa, czyli to jest to, co wiemy na pewno. Tak, spożywał ten absynt, tak, on jakiś wpływ mógł mieć, ale czy każda osoba, która spożywa absynt czy jakieś narkotyki, tworzy takie dzieła, tak? Niekoniecznie. Możemy jeszcze od strony astrologicznej zajrzeć, jeżeli kogoś fascynuje, a on był baranem zodiakalnym. To jest taki pierwszy znak, który rozpoczyna zodiak, bardzo mocny, wiosenny. Barany często czerpią energię wręcz z konfliktu, tak? To jest taki mocny, przebojowy. Tutaj widzimy troszeczkę odwrotność. Tak? Tutaj widzimy bardziej taką introwersję, wycofanie się do siebie. Co tam się takiego zadziało w tym młodym wieku, że już to zostało, bo baranek gdzieś tak pamiętam, przeczytałam, że tylko w jednej, jest taka jedna opcja, że baranek będzie taki wycofany, kiedy w bardzo wczesnym dzieciństwie został jakoś tak a, złamany. Ponieważ Van Gogh malował, sporo przebywał wśród farb. Jest jeszcze powstała taka hipoteza, że być może on zwyczajnie farb się za dużo nawdychał, tak? Bo w tych farbach, jeszcze tamtych czasów szczególnie, była sporo zawartość metali ciężkich i rzeczywiście a, te metale ciężkie mogą wpływać na nasz mózg i coś tam powodować. I jeszcze w ramach ciekawostki zapraszam Was do, do takiej dyskusji na temat tego, dlaczego niektóre obrazy zostają takimi arcydziełami, które zmieniają historię, a niektóre nie. Po czym to rozpoznać? Czy gdybyście nie posiadali tej wiedzy o tym, kim jest Van Gogh i jak, jaka wartość jest jego obrazów, będąc w jakiej, na jakimś tam ryneczku, ławeczce, w sklepiku przydrożnym, zobaczylibyście ten obraz słoneczników, czy byście zwrócili na niego uwagę, tak? Oczywiście, jeżeli chodzi o sztukę, to możemy mieć różne gusta, ale chodzi mi o to, o zbadanie takiego tematu, czym jest ten geniusz, dlaczego jakieś obrazy stają się tak bardzo znane i drogie ostatecznie. Jakie Wy macie zdanie na ten temat? Podzielcie się proszę. Albo jeszcze od takiej strony, jeżeli zrobić kopię obrazu słynnego malarza, którą może odróżnić tylko bardzo, bardzo wyszkolony znawca sztuki, to co w tym oryginale będzie takiego, czego w tym podrobionym obrazie, który nikt z nas by nie odróżnił, czego w tej podróbce będzie brakować? No czego, jeżeli one są identyczne? Van Gogh był samotnikiem, takim niezrozumianym przez społeczeństwo i większość jego obrazów jest przesiąknięta pewnego rodzaju smutkiem. Ale jest jeden obraz, który Wam pokażę teraz tutaj, jego taką reprodukcję plakatową. To jest taki kwit, kwitnący migdałowiec. I ten obraz Van Gogh malował w bardzo takim podniosłym stanie, ponieważ jego ukochany brat, z który poniekąd był takim jego sponsorem, można powiedzieć, przez wiele lat, z którym prowadził długą korespondencję, u brata urodziło się dziecko. I to dziecko zostało nazwane imieniem Van Gogha, tak? Czyli Wincenty. I z tej radości, wdzięczności i Van Gogh namalował obraz tego migdałowca w takim bardzo podniosłym duchu. I chcę Wam przeczytać kawałek listu, jaki Van Gogh napisał do swojego brata odnośnie tego właśnie dzieła, odnośnie tego obrazu, żebyśmy spróbowali poczuć, co czuje taki artysta, jaki koszt jest tworzenia dzieła. Zobaczcie, praca dobrze mi poszła. To ostatnie płótno z kwitnącymi gałęziami, zobaczysz, to jest może najlepsza, najcierpliwiej wykonana praca, jaką zrobiłem. Namalowana ze spokojem i z większą stanowczością. A następnego dnia padłem jak bydle. Trudno to zrozumieć, takie rzeczy. Ale niestety, wykrzyknik, tak to jest. I taka oficjalna wersja, którą przeczytamy gdzieś tam już w Wikipedii jako komentarz. Nadmierny wysiłek włożony w namalowanie dzieła, pomyślanego jako dekoracja pokoju dziecięcego, spowodował jednak, że wkrótce po jego ukończeniu artysta doznał kolejnego załamania nerwowego. Oto taka cena sztuki. Trzeba powiedzieć, że Van Gogh był artystą niezwykle płodnym, stąd też podejrzewa się ta maniakalna cecha. Rocznie malował trzysta obrazów. trzysta, praktycznie ka- każdy dzień to jest jeden obraz. A zaczął malować dosyć późno, w wieku dwudziestu siedmiu lat. Ale jak już malował, to porządnie i długo. Bardzo lubił kolor żółty, tak? Dlatego jestem tak dzisiaj na żółto, żeby to uhonorować i żeby z takim e, szacunkiem i spokojem, jakaż ta osoba no, zwyczajnie nie żyje, e, próbować zbliżyć się, poznać tego wielkiego człowieka. Jak wielu znanych artystów za życia, no żartuje się, że sprzedał tylko jeden obraz, to troszeczkę przesada, tam sprzedał ich więcej, ale fakt, to co czekało go po śmierci, znacznie przewyższyło, tak? Pamiętam gdzieś w liście do swojego brata, on taką rzecz powiedział, że wiesz, takim smutkiem, ja nigdy nie zostanę uznany, coś typu takiego, wiesz, i tak nigdy nie zostanę uznany, nigdy ludzie nie zrozumieją wartości tej mojej sztuki. I tak się chciała w tym momencie powiedzieć mu, nie, <laughs> to nie jest tak.
To wszystko, co włożyłeś w te obrazy, ono przetrwało. Ono przetrwało, przetrwało wieki i ten cały jego ból, samotność, a niektóre ekscentryczne zachowanie, tak jak odcięcie sobie ucha i danie go w prezencie prostytutce czy sprzątaczce, jest kilka wersji. Tak? Śmierć samobójcza, zresztą jak w przypadku wielu znanych artystów, no, świadczy o takim wielkim cierpieniu i samotności. Ale to, co nam zostało, teraz mi się przypomniało taki tytuł, kiedyś na, będąc na filologii, mieliśmy fakultet o tytule Co poezji po bólu. Właśnie ta sztuka stworzona przez ból. Taka artterapia zresztą jest taka też forma terapii, tak, w ośrodkach, w którym niedawno pracowałam. Główna praca polegała na tej artterapii, czyli za pomocą sztuki my wylewamy to z siebie i tworzymy arcydzieło. Taki dzisiaj odcinek. Być może kogoś zainspiruje to do odwiedzenia wystawy. Napiszcie, jaki, jaki jest wasz ulubiony malarz, jeżeli macie. Napiszcie też szczerze, zachęcam was do takiej odwagi, jeżeli absolutnie nic nie widzicie w obrazach, tak? Jeżeli, bo to może tak być, tak? Może nas dziwić, dlaczego jakiś obraz nosi aż taką wartość. Kosztuje, wyobraźcie, czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów w przypadku Da Vinci, tak? Gdybyście nie widzieli, że to jest Da Vinci, że to jest taki obraz, to widząc go gdzieś tam, w jakiejś ławce u malarza zwykłego w waszym mieście, zwrócilibyście uwagę, czy byście poczuli to coś i skąd to się to coś wzięło? Czy to jest taka, no nie będę tutaj narzucać swojego zdania, skąd się bierze ta wartość tych obrazów, co w nich takiego jest, w tej damie z łasiczką, w tej Mona Lisie, tak? Co takiego jest, czego nie ma w innym obrazie. Bardzo będę wdzięczna i ciekawa poczytać Wasze komentarze. Jeżeli tego typu wideo też Wam się podobają, to podrzućcie mi pomysły innych szaleńców, geniuszy, których chętnie wspólnie tutaj zbadamy. Ja Wam przedstawię, jak to wygląda od strony psychologii takiej formalnej, jakbyśmy to badali, gdzie tutaj mam tym podręcznikiem, tak, takim klasycznym do diagnozowania lekarskim D S M pięć, tak, co byśmy tam znaleźli, jakbyśmy to dzisiaj nazwali. Co jeszcze raz potwierdzam, że diagnozowanie traktuję z dużym szacunkiem, ale też z dużym dystansem. Bardziej ciekawa dla mnie jest ta osobowość i jej droga, jedyna, niepowtarzalna, tak jak i droga każdego z nas. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Cię. Jeżeli się podobało, będę wdzięczna za kciuka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!